Siostry i bracia, wielowymiarowość świętowania dzisiejszej uroczystości pokazuje nam też tę wielowymiarowość życia człowieka, ale też i Kościoła. Jesteśmy na ziemi i w miejscu, w którym parafia jest w niezmiernie istotowy sposób, bardziej niż kiedy gdziekolwiek w innym miejscu, związana i zżyta z tą świątynią, która zawsze jest sercem parafii. Ale chciejmy sobie uświadomić, bo człowiek musi tak żyć, by ciągle odwoływać się do swoich korzeni, by ciągle mieć świadomość, że nie jest znikąd. Również w sensie historycznym i kulturowym, że tutaj, w tym miejscu, począwszy od wieku czternastego na dobre, aż po szesnasty wiek, miłość ludzi do Boga zamieniała się w piękno tej świątyni. Kolejne rozbudowy i wszystko to, co się toczyło wokół tej świątyni, z jednej strony było świadectwem kołobrzeżan ówczesnych, ich wiary i rozumienia ważności tego miejsca, które było i jest widoczne na tyle, że spojrzenie przypomina nam, kim jest i kim winien być dla człowieka Bóg. To ważne spojrzenie. Czterdziestolecie parafii, parafii, która też wzrastała z tą świątynią, tak jak Państwo powiedzieliście. To prawda. Wielu tych, którzy tamte czasy pamiętają, zdają sobie z tego sprawę, co to znaczyło odradzanie się w tamtym kontekście, odradzanie się tej świątyni. Ja jako młody chłopiec mam swoje osobiste doświadczenie kołobrzeskiej świątyni i całej tragedii, kiedy jako kilkuletni uczeń szkoły podstawowej przyjechaliśmy na wycieczkę do Kołobrzegu w latach pięćdziesiątych. Ci, którzy wtedy tu żyli, wiedzą, jaki był wtedy Kołobrzeg powojenny.
I jako młody ministrant, co mogłem zrobić, kiedy autobus się zatrzymał na pustej, w pustej przestrzeni koło kościoła? Biec do kościoła szybko. I pierwszy widok luf armatnich zablokował nas w drzwiach. Myśmy wchodzili do świątyni, która świątynią nie była. To odnowienie, kiedy młody Kościół zrodzony wolą papieską, Kościół koszalińsko-kołobrzeski powstawał, ta świątynia rosła razem z nim, z jego pierwszymi latami i z tym życiem. I to jest bardzo ważny wymiar. Ale siostry i bracia, tak szczęśliwie, myślę, że bardzo szczęśliwie, ta, tytuł tej parafii jest tytułem, który prowadzi nas w istotę tego świętowania, również czterdziestolecia. Pojawia się ta, która jest pierwszym wzorem Kościoła, więc jeżeli parafia jest tą istotną cząstką Kościoła, bardzo ważną, o której Ojciec Święty Franciszek w swoim przesłaniu, w swojej adhortacji o współczesnym duszpasterstwie, o świecie współczesnym, mówi jednoznacznie, że parafia to ta obecność Kościoła na, na konkretnym terytorium, w konkretnym miejscu, ale jest środowiskiem słuchania słowa, nie tyle strukturą. Jest miejscem wzrostu życia wiary. Jest miejscem poszukiwania, przepowiadania, ofiarnej miłości, adoracji, celebracji. I nadal powinna być samym Kościołem zamieszkającym pośród synów i córek. To o to by chodziło. Przewodnikiem bez wątpienia jest patronka tej parafii i nie tylko tej parafii, bo pierwszy wzór Kościoła. Ktoś, kto ciągle będzie pokazywał i definiował nam, co to znaczy być człowiekiem wiary. Dzisiejsze czytania prowadzą nas bardzo prosto, po niezwykłej prostocie i miłości wiary, tej, którą Bóg wybrał. Zanim zacznie myśleć o sobie, o sytuacji wcale nieprostej, niełatwej do wyjaśnienia wszystkim ludziom, sytuacji jej macierzyństwa, Biegnie do tej, która potrzebuje pomocy. To niezwykle ważne. To jest ta niedościgłość i piękno wiary Maryi. Ale to ludzkie spotkanie, można by powiedzieć, piękna ludzka reakcja, ma swój fundament. Jest nim Bóg. To nie jest tylko zwykła wrażliwość kobiety. To nie jest nawet w kategoriach humanizmu piękne zachowanie. To jest coś o wiele głębsze. To jest człowiek prowadzony przez Boga. I dlatego w tym spotkaniu dwóch kobiet pojawia się to, co jest istotą życia. Cudowny śpiew. Najpierw Elżbieta, doświadczona kobieta przez lata życia młodej matce Jezusa, mówi: jesteś błogosławiona, któraś uwierzyła. Uwierzyła, że spełnią się słowa, które ci powiedział Pan. Stajemy więc u fundamentów również tej parafii. U fundamentów, którymi nie są cegły ani piękno nawet tak pięknej świątyni. Wiara. Słowa Elżbiety rodzą w sercu Maryi śpiew uwielbienia, który jest głęboki, bo oparty o całe Boże Słowo Starego Testamentu. Nie jest tylko konstrukcją pięknie wypowiedzianych słów, ani nawet wdzięczności tylko. Jest śpiewem, który sięga całej głębi przesłania Boga. Wielbi dusza moja Pana. Bóg jest pierwszy. Jest to pierwszy i niezbędny element wiary, który daje człowiekowi podstawowe, fundamentalne bezpieczeństwo. Broni go przed lękiem, nawet kiedy wokół są burze. Nie poprzestaje tylko na zewnętrznych zachowaniach. Sięga samej głębi ufnego zawierzenia Bogu. I jest właśnie błogosławiona, bo uwierzyła.
Wiara pozwoliła jej zobaczyć i wyśpiewać coś bardzo ważnego, że wszystkie trony władców świata są tymczasowe. Jedynie ten Boży jest trwały. Wszystko inne jest przemijające. Tysiące lat od tamtego śpiewu wystarczająco są potwierdzeniem tego faktu. Historia ludzka toczy się i będzie się toczyła po prostszych i bardziej skołowanych drogach, spokojnie albo bardzo burzliwie. Zawsze tak będzie. Słuchaliśmy dzisiaj tego pięknego hymnu. Maryja wypowiada prorocze słowa, które mówią o bardzo ważnej perspektywie. Mnie będą błogosławić wszystkie pokolenia. Jest to wielkie proroctwo, ale tym, tym źródłem i ciągle motywem błogosławieństwa jest to, że uwierzyła. Maryja jest od tego momentu tą, która nieustannie Jezusa będzie nam przynosiła. Wniebowzięcie, które dzisiaj czcimy, jest bardzo ważnym momentem, bo pokazuje nam, że w Bogu jest miejsce człowieka, że sam Bóg jest jego domem, że w końcu tam jest bardzo wiele mieszkań, jak Jezus nam powiedział. Określa tak naprawdę do końca, kim jest człowiek i kim jest w oczach Boga. Rysuje tę perspektywę, którą Jezus potwierdza, potwierdza wielką miłością Boga, wskrzeszającą go ze śmierci do życia. Maryja jest na tej drodze. Maryja nam pokazuje, że to, co podarowuje nam Bóg, jest większe tylko od tego wszystkiego, co biologicznie jest doświadczalne. Że jest wielkie, piękne i daje człowiekowi perspektywę bez końca. Czego nas uczy? Miała wystarczająco odwagi, żeby powiedzieć Bogu tak i pozwolić Mu w sobie czynić rzeczy wielkie. Była wystarczająco wierząca, żeby przyjąć Jezusa i towarzyszyć Mu aż po krzyż i jeszcze dalej, by być z młodziutkim, ledwie stojącym na nogach w pierwszych chwilach Kościołem i czekać na obdarowanie duchem, który ma Kościół ogarnąć tak, jak ogarnął ją.
Nie chce się zamykać. Idzie do innych. Potwierdza to, co na początku tej mszy świętej w przywitaniu padło. I rzeczywiście, co Ojciec Święty Benedykt powiedział jasno i jednoznacznie. Kościół jest w my, nie w zlepkach ja. W my. Dzisiaj powtórzymy po raz któryś i któryś: Nasz Ojcze, chleba nam daj. Będzie nam, my, wspólnota, Kościół. Nie można mieć Chrystusa tylko dla siebie. Centrum bez wątpienia jest Eucharystia. Sala wieczernikowa jest salą Eucharystii i zesłania Ducha Świętego. Kościół może istnieć tylko dzięki temu, że Chrystus przemówił do nas, dał nam słowo i tworzy z nami komunię. Nie inaczej. Inaczej się nie stajemy Kościołem. I siostry i bracia, w tej perspektywy warto by popatrzeć na to wszystko, co nas otacza i co tworzy tę parafię. Na wszystkie trudy, począwszy od powierzenia świętej pamięci księdzu prałatowi dzieła odbudowy tej świątyni, poprzez tych wszystkich ludzi, którzy wokół byli. I to było poprawne. Wzrastały mury. Tworzyła się, tworzyło się odnowione piękno, ale tworzyła się wspólnota. Gdyby nie ona, nie byłoby parafii. Ta parafia jest niepowtarzalna, bo ta świątynia służy ogromnej ilości ludzi z całej naszej ojczyzny. Nie służy tylko parafii. Jest, można by tak powiedzieć, fizycznie wystarczająco pojemna. Ale ta świątynia dzisiaj z tyloma miejscami, które, których nie można zająć, jest też znakiem czegoś bardzo ważnego. Nie jesteśmy w stanie tego świata tworzyć według naszych pomysłów. Nawet w sensie biologicznego istnienia. Zbyt jest złożony, misteryjny, niezrozumiały.
I potrzeba nam chyba maryjnej pokory. Inaczej znowu się zapomnimy i znowu będzie źle. Trzeba maryjnej pokory, że wielkie rzeczy czyni Bóg, że Jego moc wiary przeprowadza również ludzi przez takie trudne chwile. Myślę, że jedenastego listopada trzeba powtórzyć modlitwę, która bez wątpienia jest modlitwą odrodzenia. Dla mnie osobiście jest też najpiękniejszą modlitwą za ojczyznę. W dniu dzisiejszym proszę wielką modlitwę Eucharystii wspólnie z wami, aby Chrystus nie przestał być dla was otwartą księgą życia na przyszłość, na nasze polskie jutro. To słowa świętego Jana Pawła drugiego. Z tamtej pielgrzymki, która zaczęła odradzać ojczyznę. Trzeba, żeby ona dzisiaj zabrzmiała tu, w tej bazylice, żeby zabrzmiała w naszych sercach. Jeden z autorów, proszę mi wybaczyć, bo nie zapisałem nazwiska, powiedział piękne słowa. Do odradzania świata zawsze potrzeba odpowiednią ilość prawych ludzi. Wtedy jest nadzieja. To, o co chodziło Chrystusowi, to, co jest pięknie czytelne w Maryi, jest taką prawością, która nie zmaga się o siebie, zmaga się o drugiego. Zmaga się o, poprzez miłość, poprzez wiarę i w nadziei. Z tej perspektywy, którą dzisiaj doświadczamy, z niepokoju, z lęku ludzi, z tylu pytań bez odpowiedzi, brzmi dzisiaj piękne, maryjne Magnifikat. Wyśpiewane też wcale nie w, łat- nie w łatwej chwili. Magnifikat, który jest zaufaniem do Boga, który jest fundamentem, nieustannym twórcą przez Ducha Świętego i oby tak było dalej, twórcą tej parafii. Czterdziestolecie biblijnie to niezwykła rocznica. Tyleż Izraelici, oczyszczając własne serca, szli do ziemi obiecanej.
Doszli ci, którym starczyło wiary. Dzisiaj w naszych świątyniach, często opustoszałych, mają pokorną odwagę, troszcząc się o bezpieczeństwo, być ci, dla których Jezus jest tak ważny, jak pokazuje nam dzisiaj Matka. Dla których Jezus jest tęsknotą, dla których Jezus jest nadzieją, fundamentem, wszystkim. I niech tak będzie na następne lata.